Cześć, tu Janek Jarząbek z LTT. W tym filmie zobaczysz najnowszy stroboskop i blinders, które mają ze sobą więcej wspólnego, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Zaczynamy!
Rise and roar, reaching higher. Fuel our dreams with that fire. Together through electric wire, spirits lift and take us higher.
Strike Bolt 1C to silny stroboskop o szczelności IP65 ze zintegrowaną funkcjonalnością Smart Frost, umożliwiającą natychmiastowe przełączanie między silnymi seriami strobo a równomiernie świecącymi efektami bloków koloru. Autorska konstrukcja beznarzędziowego łączenia Strike Bolt 1C z urządzeniami Strike Array w sprzężone zestawy umożliwia tworzenie unikalnych aranżacji blinder plus strobo. Wiele punktów mocowania, złącza podłączenie szeregowe oraz podstawki podłogowe z gniazdami na uchwyty Omega Bracket dają maksimum wszechstronności użycia. Dodatkowy filtr ND, będący standardowym wyposażeniem, czyni urządzenie niemal niewidocznym w obrazie kamery. Strike Bolt 1C zapewnia wygląd klasycznego strobo z nowoczesnymi funkcjonalnościami, czyniąc go idealnym do zastosowań podczas tras koncertowych, festiwali oraz realizacji i transmisji na żywo na wydarzeniach zewnętrznych i wewnętrznych. Urządzenie posiada bardzo jasny moduł Blinder Strobo. Dwie supermocne tuby stroboskopowe, każda z podziałem na 8 pikseli. Klasyczne strobowanie z regulacją długości błysku i możliwością uzyskania ciągłego efektu typu blinder, znanego i lubianego z tradycyjnych stroboskopów. Wbudowane efekty znane z tradycyjnych stroboskopów, takie jak Ramp Up, Ramp Down, Ramp Up Down, Random, Lightning czy Spikes. Wbudowane makra do szybkiego zaprogramowania efektów na pikselach z regulacją długości, płynności dla każdej tuby niezależnie.
Crowd moves as one pure sway. Night becomes a brand new day. Hearts pound. Oh, oh.
Strike Bolt 1C posiada dodatkowy pojedynczy rząd diod LED RGBA z podziałem na dwie sekcje zapewniające efekty blokowe kolorów ze zintegrowanym frostem w technologii Smart Glass. Dzięki podziałowi na dwie sekcje urządzenie jest kompatybilne z blindersami standardowo posiadającymi dwa piksele w jednym rzędzie.
Strike Array C marki Chauvet Professional to LEDowe blindersy w wersjach 2- i 4-pikselowych o szczelności IP65 z dwoma niezależnie kontrolowanymi i ustawianymi pikselami. Silne źródła LED RGBA i Warm White dają pełny zakres kolorów oraz duży wybór temperatur barwowych z wysokim współczynnikiem CRI. Blinder posiada dobrze znaną z innych Strike Array jakość regulacji na niskich poziomach jasności oraz efekt redshift imitujący efekt ściemniania źródeł żarowych.
Together through electric wire, spirits lift and take us higher.
Modulacja PWM oraz wysokie CRI czynią ten blinder idealnym do użycia z kamerami. Autorskie rozwiązanie łączenia beznarzędziowego umożliwia łatwe łączenie Strike Array 2C z innymi urządzeniami Array w skalowane zestawy i konfiguracje. Uchwyty Omega można mocować zarówno na ramieniu oraz tyle urządzenia, by ułatwić mocowanie do kratownicy. Ramię można zdemontować, aby ułatwić montaż w niskich pomieszczeniach lub niedużych przestrzeniach w elementach scenografii. W sprawie szczegółowych informacji zapraszamy do kontaktu z ekipą LTT, a jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych prezentacji, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i obserwuj naszą stronę na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Lead the way.